Pierwsza fala wystrzelona, wszystkie kapsuły sprawne.
Zabawne. Stąd Hannibal nie wygląda na uszkodzonego. Psiakrek! Ogień przeciwlotniczy ze wszystkich kierunków.
Nie zbaczać z ustalonych planów lotu.
Mayday, mayday! Dostałem, spadam!
Tarcze wokół terminali utrudniają nawigację, obserwować wektory lądowania.
Moja kapsuła się pali. Nie mogę włączyć systemu gaszącego. Do diabła. Siadła nawigacja. Lecę na ślepo.
Jeden z naszych już w piachu. Hej, jesteś cały? Twoja kapsuła mocno gruchnęła o glebę.
Do wszystkich Marines w wieży przechowywania. Mówi porucznik Hollenbeck. Natychmiast przegrupować się przy mojej pozycji.
Multiple human squads detected on hangar floor. Tactical teams dispatched.
Do diabła! Mój komputer nawigacyjny się zesrał.
Jesteś już...
Rozwalę cię! Rozwalę!
Przestań we mnie celować.
Repair droid to fire hazard in section one.
Niech mnie ktoś wyjmie z tej kapsuły! Pomocy! Właśnie znaleźliśmy kapsułę z ciałem kapitana Marina. Chyba będę żył.
Jesteś już ścierwem. Chwila i wrócisz do akcji.
Moja kapsuła wylądowała na niższym poziomie i ciemno tu jak w kopalni.
Skończyłem. Wracaj na wojnę, żołnierzu.
Niech ktoś mi powie, gdzie ja jestem. A! Moja kapsuła się pali!
Dowództwo, mówi oddział Kobra. Zebraliśmy się i nacieramy.
Oddział Kobra, jestem poziom pod tobą. Przydałaby mi się tu pomoc.
Jesteśmy w drodze.
Nienawidzę tych pieprzonych kapsuł. Wielkie metalowe trumny.
Hangar floor damage reaching critical levels.
Udało się, dowództwo. Włamaliśmy się do głównego arsenału. Poruczniku Morris, kapral Kane właśnie się pojawił.
Nie daj się nabrać na ten jego strogowy wygląd. To cholernie dobry żołnierz.
Jasne, Hollenbeck, bez odbioru. Kane, dobrze cię widzieć. Te rzeczy na torsie dostarczają energię bioelektryczną do obiektu, ale zostały wyłączone. Sprowadź windę na dół i włącz je, żebyśmy mogli otworzyć drzwi hangaru. Nasi chłopcy muszą wylądować. Jasne? Ruszaj.
Hangar floor damage reaching critical levels.
Kapralu Kane, mamy rozkaz towarzyszyć panu na dół do działu dystrybucji.
Prowadź, jesteśmy za tobą.
To zajmie sekundę. Nic więcej nie mogę zrobić. Na razie.